Witajcie serdecznie. Mamy 28 sierpnia i mój przegląd prasy. Czym będziemy się zajmować? Całą rzeką relacji wokół wybuchów Nord Streamów. Dobrze wiecie, na koniec sierpnia 2022 roku doszło do tego wybuchu 4 nitki pod wodą Nord Streamów. 2 nitki, wtedy już od lat aktywny Nord Stream 1, uaktywniony 2011, ten gazociąg, 2 nitki. W tym momencie, no właściwie tu chodziło o, tu poślizg był no, zaskakujący, bo Niemcy jeszcze nie udzieliły takiej licencji do uruchomienia ostatecznego, technicznego uruchomienia Nord Stream 2. Ten gazociąg był gotowy, ale to już było po inwazji Rosji na Ukrainie, więc wiadomo, że tu politycznie było to arcyniezręczne dla Niemiec, aby ten gotowy, już wybudowany, on przeszedł też testy przesyłowe, ale niemieckie państwo nie udzieliło licencji do tego transferu. W tym momencie dochodzi do tego wybuchu. To jest 26 sierpnia, dobrze? Chyba dobrze. 2022. Sytuacja wygląda tak, że w różnych miejscach dochodzi do tych wybuchów i 3 nitki z 4 no, ulegają zniszczeniu. Tak? Poważnemu zniszczeniu na teraz nie mogą być uaktywnione. Te dziury są. Od tego czasu to tam sobie leży i gnije. Są mniej lub więcej rzetelne prognozy, ile kosztowałoby naprawienie tych nitek. Mówi się o jakichś miliardowych kwotach, ale nie jestem przekonana. Myślę, że można by to było zrobić taniej, ale nie znam się na tej technice tych gazociągów. Moim zdaniem można by było po prostu odcinki zbudować na nowo. Ale to już tutaj technicy tych kwestii muszą się na ten temat wypowiedzieć, czy to nie byłoby związane z nowymi pozwoleniami, nie wiem, ale sam może także akt naprawy tych gazociągów też może w wodach międzynarodowych, mówimy tu o wodach duńskich konkretnie, także tam może Szwecja miałaby coś do powiedzenia. Nie wiem, trudno jest to określić. Na razie 3 są nieaktywne, niemożliwy jest przesył gazu. Ale ta czwarta, tak, to jest ta druga nitka Nord Streamu, która nigdy nie została uruchomiona w kontekście importu gazu ziemnego z Rosji do Niemiec, ale jest w stanie technicznym, który umożliwiałby stricte technicznie, jeszcze nie prawnie, bo nie ma tej ostatecznej licencji niemieckiego państwa, pozwolenia jakby na ten przesył, ale taka możliwość jest. I teraz spójrzmy. Przez Nord Stream 1 przechodziło rocznie mniej więcej 50 do 55 miliardów metrów sześciennych gazu ziemnego rocznie, co w przełożeniu na każdą niteczkę to jest mniej więcej 25 do 27 miliardów metrów sześciennych gazu. Jeśli założymy, że w przypadku Nord Stream 2 te nitki mają podobne możliwości techniczne, no to by było coś, jakby można było chociaż tą jedną nitkę uruchomić. Mówimy wtedy mniej więcej o, tak, no te 25-27 miliardów metrów sześciennych. Patrząc na ostatnie lata, ile Niemcy zużywali tego gazu, tam były oczywiście niesamowite wahania, to były te lata covidowe, to musimy wszystko uwzględnić, ale w topowych latach Niemcy dochodzą do 100, dochodziły do 100 miliardów metrów sześciennych. Jeśli teraz hipotetycznie mogłyby uruchomić tą czwartą nitkę, <laughs> no to byłoby na teraz mniej więcej 1/3 do, znaczy 1/4 do 1/3, tak, zużycia gazu w Niemczech, więc to by był ważny element. No i teraz, słuchajcie, po tym wszystkim, <laughs> po tym wybuchu, już teraz 3 lata temu, wybucha olbrzymia dyskusja przecież. Jezu, co się dzieje? Radek Sikorski pisze coś tam, thank you, tak? Jezus, każdy ma jakąś swoją własną wizję.
Z duńskich mediów dowiadujemy się, no bo Duńczycy też przeprowadzali takie śledztwo, od Duńczyków dowiadujemy się, że są poszlaki, że tam właśnie w tym okresie, gdzie doszło do tych wybuchów, krążyły gdzieś tam także rosyjskie statki. Bałtyk jest <laughs> jakimś takim właśnie bardzo <laughs> gęsty w statki, przeróżne tutaj logistyczne szlaki, więc trudno jest tu o teraz jakąś jasną tezę, kto to mógł być. Względnie wcześniej Niemcy, to znaczy niemieckie media, zaczynają mówić o jakowych przeciekach z prokuratury generalnej. Zawsze jest mowa o przeciekach i o tak zwanym dziennikarstwie śledczym, które miałoby właśnie dzięki tym przeciekom i dzięki własnym tutaj dokonaniom śledczym dochodzić do tych elementów. I tu właśnie mowa jest o tym jachcie, o Andromedzie. Dla ekspertów od jachtów, no nie wiem, mi się to nie wydaje duże, no ale dobrze. I tam Ukraińcy, specjaliści od nurkowania i wybuchów podwodnych. Najpierw była mowa o 4 osobach, potem pojawiła się piąta osoba. Były przeróżne wersje, kto, jak i co. I między innymi, to jest ciekawe, ten jachcik cumował w koło brzegu, tak? Tam zniknęły nagrania z monitoringu. Niemcy wielokrotnie w swoich mediach wykazywali tu takie zniecierpliwienie i wręcz taką złość, że Polacy tu nie przekazali im informacji na ten temat. W Niemczech pojawia się szczególnie w 2023-2024 roku wysyp różnych takich reportaży, głównie w mediach publicznych. Właściwie cały, cały czas mówimy w tym śledztwie dziennikarskim o mediach publicznych, o mediach publicznych. Bardzo często. I w międzyczasie są takie wrzutki. Już był podejrzany, na którego był nawet nakaz nawet ten europejski, i on śmiga z Polski gdzieś w jakimś samochodzie ambasady ukraińskiej, udaje mu się uciec. Taka jest też właśnie w międzyczasie wrzutka. W międzyczasie pokazuje się w niemieckich mediach także były szef wywiadu niemieckiego, który potwierdza te całe tezy, że to byli Ukraińcy, jest jakieś powiązanie jeszcze z Londynem. I wydaje się na koniec 2024 roku, no i właściwie tak do teraz, że sprawa jest wyciszona, tak? Nie ma jakichś nowych wydarzeń w tym wszystkim i tu bum. Serhiej, tak? Serhiej przez H, tam G czy H, aresztowanie w Rimini. Jest tam z rodziną, urlopuje, słuchajcie, no i niemieckie tabloidy świetnie wiedzą, że płacił, był w takich jakichś tam super w tym Rimini, w jakichś takich namiotach specjalnych na tym urlopie i przyjechał, to jest ważne, na ten urlop przyjechał z Polski. Z Polski przyjechał na ten urlop, gdzie został aresztowany. Jest na razie we Włoszech. Dokładnie w środę przyszłego tygodnia włoski sąd zdecyduje, czy ten Serhiej zostanie przekazany Niemcom. To jest interesujące, ale to nie wszystko. Niemieckie media wiedziały, że był w majtkach na przykład już. Die Bild wiedziało, że był w majtkach, nie stawiał żadnego oporu. Żona i dwójka dzieci tam i słuchajcie, na noc taki namiocik kosztuje 250 euro. No też dziennikarze śledczy od razu się dowiedzieli, cóż to za śledztwo. Dziwne rzeczy dzieją się wokół tego śledztwa i teraz chciałam Wam przedstawić, bo mówimy tu cały czas, jeśli jest kontekst śledztwa i jakichś przecieków, mówimy tu cały czas o niemieckich mediach publicznych. I teraz słuchajcie, robi się to wszystko ciekawe, bo mamy tu wiadomości. Sekundkę, sekundkę, ja tu muszę dotrzeć, tu jest Tagesschau.
Nie mogę tego znaleźć, zaraz wam to tu znajdę, a jeśli nie, to przejdziemy do jeszcze innej relacji. W relacji Tagesschau, która powołuje się na śledztwo też mediów publicznych WDR, o WDR Wam już kiedyś opowiadałam, Westdeutscher Rundfunk, tam jest mowa o tym, jak oni zawsze chwalą tam tych, tak, z tej dochodzeniówki, tak, tych wszystkich śledczych niemieckich są chwaleni, jakie to super dochodzenie, że tyle się udało ustalić, tak, gdzieś jakieś, to jest wszystko tak dziwne, że niby profesjonaliści, bo tutaj są związki i z wywiadem ukraińskim, i przecież z wojskiem ukraińskim, że oni tu cały czas jak oby popełniali jakieś gafy. Po pierwsze zostawili wszystkie ślady, nawet materiał, ślady materiału wybuchowego zostawili na tym jachcie. Słuchajcie, a jeden z nich wpadł, no chwycił go radar i to na terenie Niemiec. Czy to jest możliwe? To brzmi jak w jakimś takim serialu kryminalnym, tak? Że <laughs> gdzieś na radarze widać zdjęcie. Tak, i w tym samochodzie siedziało dwóch osób, siedziały dwie osoby i tym samym można było właśnie na ślad tej jeszcze jednej. No i to wszystko opisuje nam Tagesschau. Właściwie w każdym akapicie jest coś o Polsce. Oni mieli do Niemiec przejeżdżać przez Polskę na fałszywych dokumentach. No był ten epizod z tym Kołobrzegiem. Wiele wskazuje na to, że część tych osób jest w Polsce, no to znaczy, że Polacy ich kryją. No tak mi się wydaje. I też ta ucieczka tego Serhieja, tak, wcześniej, który miał być właśnie samochodem z ambasady w Warszawie przewożony już, bo oni wiedzieli, że jest nakaz aresztowania, no to przecież Polska też musiała o tym wiedzieć, że on tam przejeżdża, tak? No i teraz ta informacja, że udał się na ten urlop w tym włoskim Rimini z Polski, aus Polen, to jest dokładnie opisane. I teraz tak, Niemcy, to jest ten hit dnia. Zidentyfikowali wszystkich na tej łódce. Wszystkich, tak. Wszystko mają. Więc jest Juri. Juri jest tu chyba właśnie, jakby można powiedzieć, tym głównym nawigatorem tego jachtu. Zna się na żeglowaniu i pochodzi z portowego miasta Odessa, Juri T. Mamy koordynatora i to jest ten Serhiej K., właśnie to jest ten główny koordynator tego wydarzenia, niby tej akcji, i to jest ten z Rimini. Dobrze, mamy jeszcze imiennie nieokreślonego eksperta od materiałów wybuchowych i mamy czterech nurków, tak?
Jedną z tej czwórki jest kobieta. Wszyscy wywodzą się z jednej z prywatnych szkół nurkowania w Kijowie. I jeden z nich, mężczyzna, już zmarł, był żołnierzem Wsewolod K. I on, ten Wsewolod K., miał nawet, i tutaj nie jest określone, czy w międzyczasie, czy wcześniej, część swojego treningu wojskowego miał się odbyć w ramach tego szkolenia Bundeswehry w bawarskim Wildflecken. I teraz, no jak to? To Bundeswehra szkoliła nurków dla ukraińskiej armii jeszcze przed wojną? Serio? I to w Bawarii? Szkolenie nurka w Bawarii? Gdzie tam warunki? No dobrze. Wszystko dziwne, ale Niemcy są w niebo wzięci, bo wszyscy są zidentyfikowani. Zobaczcie, wszyscy są Ukraińcami. Tak. No dla mnie jest tu wiele <laughs> znaków zapytania, jak to ta prywatna szkoła nurkowania, jak udało im się wykształcić takich to <laughs> super talentów, co potrafią takie coś zrobić. No, jesteśmy pod wrażeniem, jesteśmy pod wrażeniem. Tak, nie, dla mnie to jest nadal niepoważne. Dobrze, ale widocznie jest to widocznie wskazane. Dobra. Politycznie wskazane. Słuchajcie, ja bym chciała teraz wskazać Wam temat, który Niemców bardzo interesuje, ale inaczej niż myślicie. Bo Niemcy uciekają z Niemiec. <laughs> Tak. W tym roku pada rekord. Pada rekord wyprowadzek z Niemiec. Rodowitych Niemców. Nie tylko pada rekord Polaków, którzy się wyprowadzają, bo to już polskie media wychwyciły. Nie, Niemcy, rodowici Niemcy, tacy biologiczni, wyprowadzają się z Niemiec. Już teraz wiemy, że do kwietnia było ich prawie 100 tysięcy, to znaczy ponad 90 tysięcy. W pierwszym kwartale, nie, przecież 4 miesiące, więc prawdopodobnie Niemcy przekroczą granicę 300 tysięcy takich wyprowadzek. I to, co Niemców samych szokuje, to jest nie tylko to, że wyprowadzają się obcokrajowcy jak Polacy, Tu odpływ jest znaczący. Przyjeżdża do Niemiec coraz mniej Rumunów, to ich też niepokoi, bo to z ich punktu widzenia jest bardzo podobna grupa właśnie tradycyjnie pracowników też tych sezonowych i na przykład też pracowników w sektorze ochrony zdrowia. To jest bardzo ważne. Ich jest coraz mniej, ale ci Niemcy, którzy wyjeżdżają, to wcale nie są ci emeryci, którzy pod słońcem Majorki spędzają swoją jesień, wesołą jesień życia. Nie. Nie, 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 bo oni często wcale oficjalnie się nie wymeldowywali w Niemczech, więc oni robili sobie coś w rodzaju takiego urlopu, tak, lecieli sobie na przykład, nie wiem, 3-4 tygodnie, wracali sobie do domciu, tam mieli swoje takie stacjonarne życie, no i potem znowu ten urlopik. Tak samo robią na przykład teraz w Turcji, nie? Sobie tak ten, no to jest to życie emeryta, ale nie, tu chodzi o tych ludzi, którzy się wymeldowują z Niemiec. Tak, tak wymeldowują się na zawsze. Ja na przykład jestem takim przykładem. Bye, bye. Po prostu całkowite wymeldowanie, nie ma ich. I to są młodzi ludzie między 29 a 49 rokiem życia. Ja się jeszcze załapałam, wtedy byłam młodsza. Dobrze. I to są ludzie dobrze wykształceni, bogaci i są opisywani, że to są ludzie po prostu ambitni, którzy chcą osiągnąć więcej. Oni, tak tłumaczą niemieckie media, uciekają przed biurokracją, wysokimi podatkami. To, czego się nie mówi w tym wszystkim, <laughs> że oni wyjeżdżają, bo gdzieś indziej jest im fajniej. Dobrze, ale to nie jest moim zdaniem tylko to, że szukają tam lepszego życia zawodowego i finansowego. Wszystkie te relacje medialne milczą pod tym kątem, że po prostu w Niemczech jest życie już mniej atrakcyjne i po prostu niebezpieczne i już niemiłe na co dzień. No dobrze. Dzisiaj szok totalny, ponieważ z Niemiec wyjeżdża taka babeczka, to jest Verona Pooth, przez dwa O opisana. Niektórzy z Was znają ją, bo ona przez krótki czas zabłysła, właściwie to jest jej jedyne takie dokonanie <laughs> medialne, stąd Niemcy ją znają. Przez krótki czas była żoną tego Dieter Bohlen, wiecie, z Modern Talking, ten blondyn, nie? Ach.
Jest niesamowity kaliber i no, oni mieli taką burzliwą relację, to jest jakieś ponad 20 lat temu, a nawet więcej chyba. Tak, chyba nawet więcej. Więc on się strasznie w niej zakochał, oni się potem pokłócili, publicznie się kłócili, rozwodzili, to wszystko w takim tempie szalonym, ale Niemcy tym samym po prostu poznali wtedy tą kobietę. To jest naprawdę przepiękna kobieta, chyba nawet tam była Miss, nie wiem czy nie Miss World, czy Miss Germany? Nie wiem. Próbowała tam jakoś jakieś własne formaty w TV tam, ale tam nie wyszło. I ona ze swoją rodzinką się wyprowadza, porzuca po prostu Niemcy i jest także taką przedstawicielką tych, którzy Niemcy opuszczają. W niemieckich mediach nie pojawia się jako powód nie tylko to, że w Niemczech już nie jest bezpiecznie, mówi się o wysokich podatkach i tak dalej, o złej pogodzie, ale mi się zdaje, że tutaj ten kontekst jest jednak szerszy. Jedynie Handelsblatt zwraca na to uwagę, że powstały firmy. Całe firmy i cała sieć różnych doradców, którzy pomagają ludziom w przeniesieniu, znaczy takim biologicznym Niemcom, pomagają w przeniesieniu się za granicę. Ja to widzę szczególnie mocno właśnie w mediach, bo coraz więcej redakcji osiedla się na przykład poza granicami Niemiec, bardzo wielu znanych youtuberów, ale także dziennikarzy, wiecie, z mojego środowiska po prostu się wyprowadza. Wyprowadzają się z Niemiec i często korzystają jednak z pomocy takich doradców, no bo jest wiele takiej papierkowej roboty, rejestracja firmy, rejestracja działalności i to różne cele mogą być. To mogą być cele właśnie w Unii Europejskiej. Nie, Polska nie jest topowa na tym liście. Polska jest topowa na tej liście dla Polaków, tak? Którzy wracają do Polski, czy dla niektórych emerytów, którzy mają jakiś związek z Polską, tak? Żona pochodzi z Polski, czy dzieci mieszkają w Polsce, coś takiego. Ale Hiszpanie, no wiadomo, lubią Niemcy tradycyjnie, no to już chyba z tą Majorką to już wszystko wiemy, tak, ale kierują się także na przykład do Kostaryki. To jest bardzo lubiany cel. I Dubaj coraz częściej, USA i Szwajcaria. To są takie topowe cele i niesamowity jest ten świat właśnie doradców i to jest taki, już został uruchomiony pewien system. To widzimy po tej Veronie Pooth, że ona już jest, przez dłuższy czas musiała się po prostu przygotowywać z rodziną i tutaj po prostu i majątki, i firmy, po prostu taka ostra zmiana życia i Niemcy coraz bardziej sobie to uświadamiają, że poza ich światem są także inne kraje, gdzie oni fajnie mogą żyć. Ostatnio miałam takie zdarzenie, bo poznałam osoby, które podróżowały właśnie w tej Kostaryce.
No i pytam się ich, no i jak tam spotkaliście wielu Niemców? Tak, szalenie dużo Niemców. Właśnie tam w tej Kostaryce, zobaczcie, jak to funkcjonuje. Te całe firmy takie konsultingowe, no one załatwiają właśnie rejestrację firm, działalności, także przerzutu majątku, tak? Konta w bankach, takie tam sprawy meldunkowe. I one są wtedy oczywiście także takim hubem informacji. I one stwarzają następne kontakty biznesowe. I tak na przykład w tej Kostaryce Niemcy zaczęli się integrować w miejscową gospodarkę, tworzyć właśnie takie sieci wpływu i przyciągać następne firmy. To jest fenomenalne. I to się dzieje także właśnie w mediach, bardzo silnie w nieruchomościach. Niemcy kupują bardzo dużo gruntów i na Karaibach. Jest też pewien odpływ. Cypr stał się też takim właśnie lubianym celem. O tym Dubaju to już mówiliśmy. I to wszystko zaczynają się robić takie społeczności niemieckie w tych krajach. Super, super ciekawy proces. Będziemy go śledzić, bo moim zdaniem to jest dopiero początek, nie koniec. Dla Niemców, dla niemieckich mediów jakiś totalny szok, novum, ale trzeba się obudzić. Wake up. Niemcy. Staniecie się krajem migracyjnym, tak? Nie. Trzeba powiedzieć jak? Emigracyjnym? Emigracyjnym, tak. Niestety. Tak to niestety bywa. W historii były już takie przypadki. Pa, do usłyszenia jutro.